Witam serdecznie na kanale World of M M A. Kilka dni temu na internecie pojawiło się info, że Eddie Hall wypadł z walki bokserskiej z Hafthorem Bjornssonem, która miała dojść do skutku osiemnastego września. Powodem zerwanie bicepsa, którego Anglik nabawił się na sparingu na ostatniej prostej swoich przygotowań do starcia z Islandczykiem. Na jednej z facebookowych grupek dotyczących sportów walki ktoś wywołał do tablicy Mariusza Pudzianowskiego i zaproponował, aby ten zastąpił kontuzjowanego byłego strongmana. Na odpowiedź słynnego Pudziana nie musieliśmy długo czekać, który w social mediach wyraził zainteresowanie takim pojedynkiem. W dzisiejszym materiale pogadamy sobie o potencjalnej walce Pudziana z popularnym Górą. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Zacznijmy od początku, czyli od pierwotnie planowanego starcia Eddiego Halla z Hafthorem Bjornssonem. Walka miała się odbyć osiemnastego września na Florydzie w formule pokazowego boksu, a sam pojedynek był reklamowany jako najcięższe bokserskie starcie w historii. W końcu obaj wnieśliby do ringu grubo ponad trzysta kilogramów i nie kojarzę, aby kiedykolwiek do czegoś takiego doszło. Gdyby Pudzian zdecydował się na wskoczenie za Eddiego, to wówczas na arenie walki przetoczyłoby się łącznie około dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Hafthor Bjornsson to podobnie jak Hall i Pudzian były strongman, który jest znany szerszej publiczności jako aktor grający rolę góry w serialu Gra o Tron. Ze sportami walki nie ma za dużo do czynienia, natomiast ma na koncie dwa pokazowe pojedynki w boksie, które stoczył w styczniu i w maju obecnego roku. Trzeba przyznać, że robi wrażenie swoimi warunkami fizycznymi, bo mierzy dwieście pięć centymetrów i tak jak już mówiłem, waży sto sześćdziesiąt cztery kilogramy. Po prostu idealnie sprawdziłby się jako rywal Martyna Forda. Oczywiście nie jest nadzwyczajnie uzdolniony technicznie i nie jest urodzonym bokserem, ale to wszystko to jest biznes, który ma przynosić duże korzyści. Dla Pudziana również byłaby to szansa na zarobienie grubej kasy i wyciśnięcie tak naprawdę ostatnich soków z jego kariery, która nieubłagalnie powoli dobiega końca. Marketingowo oczywiście obaj zawodnicy znakomicie pociągnęliby ten pojedynek i podejrzewam, że Pudzian zrobiłby sporą furorę, zastępując Halla. Dodatkowo zarówno Bjornsson, jak i Mariusz byli strongmanami, więc zapewne fajnie szłoby to ograć. Nic nie jest jeszcze przyklepane, ale wczoraj Pudzian na swoim Instagramie wrzucił posta, że trwają negocjacje, więc faktycznie jest coś na rzeczy. Wiadomo, że gdyby do tego doszło, to nie moglibyśmy oczekiwać od takiej walki maestrii czystego sportu, ale byłoby to coś fajnego, co przyciągnęłoby uwagę wielu widzów.
Dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie zdanie na ten temat i czy chcielibyście zobaczyć pojedynek Mariusza z Bjornssonem. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of M M A.